Samochód o napędzie elektrycznym jest tylko do miasta, gdzie z kolei nie ma sensu męczyć diesla, ale przecież silnik benzynowy w trasie za dużo pali. Czy musisz mieć dwa samochody? Jeśli masz czterysta tysięcy złotych, możesz mieć tylko jeden. Na przykład Mercedesa klasy E w wersji trzysta D E, czyli z napędem hybrydowym typu plug-in z silnikiem wysokoprężnym. Zanim eksplodujesz, pozwól, że wyjaśnię. W związku z zaostrzonymi normami środowiskowymi wszyscy producenci, którzy chcą sprzedawać auta w Europie, muszą znacznie obniżyć poziom emisji w gamie modelowej. Inaczej będą płacić kary, a właściwie te kary będziemy płacić my, klienci, w cenie nowych samochodów. Jak nie trudno zgadnąć, klient mając do wyboru samochód droższy lub tańszy, wybierze ten drugi. Również z punktu widzenia T C O lub całkowitego kosztu posiadania. Tu liczą się też wszystkie koszty związane z użytkowaniem auta, a więc ewentualne opłaty za wjazd do miasta, zużycie paliwa i tym podobne. Czyli trzeba inwestować w ekonapędy, bo inaczej klient pójdzie do konkurencji. Mercedes obiecuje elektryfikację, to znaczy wprowadzenie wariantów hybrydowych lub elektrycznych całej gamy do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mam nadzieję, że inni też to zrobią. Chociaż to była Toyota, więc jest szansa na hybrydę. Szukasz samochodu o napędzie hybrydowym typu plug-in? Zapoznaj się z aktualną ofertą rynkową w autokatalogu Samar. Porównywarka na autokatalog kropka p l oraz aplikacje na iOS i Google. Linki do sklepów Apple i Google w opisie pod filmem. Tu mała uwaga. W tym teście skupię się na napędzie hybrydowym w tym konkretnym modelu Mercedesa. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o klasie E, obejrzyj mój test, link do którego wyświetla się teraz na ekranie i jest w opisie pod filmem. Ponadto pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda, Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej. A teraz krótki wykład o napędach hybrydowych. Rozróżniamy trzy główne rodzaje. Miękką hybrydę, pełną hybrydę i hybrydę typu plug-in. Pierwszy rodzaj to zwykle system wspomagający podczas ostrego przyspieszania oraz umożliwiający czasowe wyłączenie silnika, na przykład podczas toczenia.
Pełna hybryda to rozwiązanie, które od lat rozwija Toyota, ale pojawia się też w innych markach. Tu silnik spalinowy i motor elektryczny uzupełniają się w taki sposób, aby zoptymalizować zużycie paliwa i emisję zanieczyszczeń. Czyli ruszasz z miejsca na prąd, ale po przekroczeniu pewnej prędkości lub przy mocniejszym wciśnięciu gazu włącza się silnik elektryczny. Energia kinetyczna odzyskiwana podczas hamowania lub toczenia ładuje niewielkie akumulatory.
I hybryda typu plug-in. Tu samochód może pokonać do kilkudziesięciu kilometrów na prąd. Duży akumulator ładowany jest z gniazdka lub nadwyżką energii generowanej przez silnik spalinowy, na przykład podczas dłuższej jazdy po autostradzie. Tych kilkadziesiąt kilometrów powinno wystarczyć do poruszania się po mieście, szczególnie w strefach bezemisyjnych. Kiedy jazda na prąd nie jest konieczna, auto można przełączyć w tryb zwykłej, pełnej hybrydy.
Mercedes klasy E trzysta D E jest o tyle wyjątkowy, że to hybryda typu plug-in z silnikiem wysokoprężnym. Większość hybryd współpracuje z silnikami benzynowymi, a jedyne hybrydy z dieslem, jakie pamiętam, to Peugeot pięćset osiem R X H oraz Peugeot trzy tysiące osiem Hybrid cztery, ten z dwa tysiące dwunastego roku, bo Peugeot ogłosił niedawno wersję plug-in obecnej generacji. I jeszcze Volvo eksperymentowało z V sześćdziesiąt poprzedniej generacji.
Mercedes E trzysta D E napędzany jest studziewięćdziesięcioczterokonnym silnikiem diesla, tym samym co w testowanej przeze mnie kilka lat temu klasie E dwieście dwadzieścia D oraz motorem elektrycznym o mocy stu dwudziestu dwóch koni mechanicznych. Moc prawie się sumuje, prawie, bo końcowy wynik to trzysta sześć koni mechanicznych. Moment obrotowy obu napędów pracujących razem to siedemset niutonometrów, o trzysta więcej niż w dieslu. Czas od zera do setki spadł z siedmiu i trzech dziesiątych sekundy w dwieście dwadzieścia D do pięciu i dziewięciu dziesiątych w trzysta D E.
Do zasilania motoru elektrycznego w bagażniku umieszczono pakiet akumulatorów o pojemności trzynastu i pół kilowatogodziny. Dla porównania jeden z pierwszych masowo produkowanych samochodów o napędzie elektrycznym, Mitsubishi i M E V, miał akumulatory o pojemności szesnastu kilowatogodzin.
I M E V miał mieć zasięg do stu sześćdziesięciu kilometrów, ale pamiętam, że z trudem osiągałem nim około stu kilometrów. Biorąc poprawkę na to, że to był wczesny poziom rozwoju technologii i że ja jeszcze nie bardzo wiedziałem, jak się jeździ autem elektrycznym, pewnie dałoby się z niego wyciągnąć nieco więcej.
Klasa E waży prawie dwa razy tyle co i M E V i ma obiecywany zasięg w trybie elektrycznym około pięćdziesięciu kilometrów. Tyle udało mi się osiągnąć w okresie letnim w Priusie Plug-in Hybrid. Późną jesienią przy niskich temperaturach dodatnich Mercedes E trzysta D E po odłączeniu od gniazdka zwykle pokazuje trzydzieści parę kilometrów zasięgu. Przy bardzo oszczędnej jeździe miejskiej w niedzielne popołudnie udało mi się przejechać trzydzieści jeden kilometrów na prąd.
W normalny dzień przy przeciętnym warszawskim natężeniu ruchu zasięg spada poniżej trzydziestu kilometrów. W obu przypadkach wnętrze było dogrzewane jeszcze przed odłączeniem samochodu z gniazdka. Zamiast obiecywanych około dziewiętnastu kilowatogodzin dla wersji sedan, bo kombi ma zużywać niecałe dwadzieścia kilowatogodzin, testowa klasa E trzysta D E zużywała bliżej trzydziestu kilowatogodzin na sto kilometrów.
Podawany przez Mercedesa średni wynik zużycia paliwa na poziomie jednego i sześciu dziesiątych litra na sto kilometrów zakłada przejechanie tych pięćdziesięciu kilometrów, zanim po raz pierwszy włączy się silnik spalinowy, a resztę w trybie hybrydowym. I wtedy powinno wyjść coś koło dwóch litrów. Mnie po całym dniu udało się w sumie pokonać około trzydziestu kilometrów, zanim po raz pierwszy włączył się silnik spalinowy, a kolejnych dwadzieścia parę kilometrów tak zwanego zielonego zasięgu to toczenie się na prąd w korkach w trybie hybrydowym.
Oczywiście gdybym pracował w biurze, w ten sposób mógłbym dojechać do pracy, tam załadować do pełna, a następnie wrócić do domu i mógłbym wtedy nie korzystać z silnika spalinowego wcale lub korzystać z niego tylko na autostradzie. Przy okazji ładowanie z domowego gniazdka dwieście trzydzieści woltów trwa około pięciu do sześciu godzin. Z gniazda typu dwa, w zależności od jego mocy, można skrócić czas do półtorej godziny. Ładowarka w samochodzie przyjmie siedem i cztery dziesiąte kilowata.
Samochodem można jeździć w jednym z czterech trybów: hybrydowym, elektrycznym, oszczędzającym energię oraz ładowania. Czyli na przykład, aby nie rozładować akumulatorów potrzebnych do jazdy w mieście, na autostradzie warto włączyć tryb oszczędzania energii. A jeśli po przejeździe przez miasto potrzeba energii na przejazd przez inne miasto, akumulatory można doładować w trybie ładowania, na przykład podczas jazdy autostradą. Nie jest to najbardziej wydajny sposób ładowania, ale jest możliwy.
Jak się tym jeździ? Wygodnie i cicho, to znaczy cicho przestaje być, Kiedy włącza się nieznośnie głośny diesel, pewnie nie pomaga niska temperatura, ale i tak potwornie klekocze. Nie udało mi się zrobić jednorazowo wystarczająco długiej trasy, żeby silnik się nagrzał i wyciszył. I to jest problem z hybrydą z silnikiem wysokoprężnym. Plus jest taki, że kiedy przyjdzie co do czego, to E trzysta D E ma kopa. Nie jest to takie gwałtowne wciśnięcie w fotel jak w samochodzie elektrycznym, ale przyspieszenie zdaje się nie mieć końca, nie czuć zmiany biegów. To zasługa dziewięciostopniowej przekładni hybrydowej. Po prostu krajobraz za oknem coraz bardziej się rozmywa. Ale rozpędzone dwie tony trzeba później zatrzymać i awaryjne hamowanie na takiej zwykłej drodze, kiedy nic nie ma przede mną, to, to okej, nic się nie dzieje, po prostu nic nie znosi, nie zarzuca. Wszystko jest okej, ale wyobrażam sobie, że gdybym miał przed sobą zbliżającą się przeszkodę, to każdy z dodatkowych trzystu kilogramów przeliczałbym w głowie bardzo szybko na dodatkowe centymetry drogi hamowania.
Zamiast się ścigać, lepiej skorzystać z licznych systemów wspomagających kierowcę, które oprócz jazdy półautonomicznej mają ułatwić osiągnięcie jak największej wydajności. Na przykład w trybie Eco samochód korzysta z danych z nawigacji, już nie trzeba ustawiać celu i sam sugeruje zdjęcie nogi z gazu przed zbliżającym się skrzyżowaniem, zakrętem, ograniczeniem prędkości lub jeśli w oddali jedzie samochód. Tak zwany haptyczny pedał gazu stawia opór lub wręcz wypycha stopę do góry, co pomaga kierowcy jechać bardziej wydajnie. Dodatkowo sugestia zdjęcia nogi z gazu pojawia się na wyświetlaczu head-up. To wszystko ma swoją cenę i nie chodzi mi tylko o blisko czterysta tysięcy złotych, które kosztuje testowy egzemplarz wraz z wyposażeniem dodatkowym. Bagażnik jest mniejszy, bo akumulatory. Nie jest tragicznie, ale zamiast pięciuset czterdziestu litrów jest trzysta siedemdziesiąt. Zapakowanie tu większych walizek jest wyzwaniem. Jeśli potrzebujesz więcej miejsca, jest też E trzysta D E Kombi. Plus jest taki, że napęd hybrydowy nie zabrał miejsca wewnątrz. Z tyłu i z przodu jest tak samo przestronnie jak w wersji z konwencjonalnym napędem. W ogóle hybrydowy Mercedes praktycznie nie różni się od zwykłego diesla czy benzyny. Wewnątrz rozpoznasz go głównie po przycisku zmiany trybu jazdy i ewentualnie po nieco zmienionej grafice obrotomierza, bo musi ona uwzględnić jazdę w trybie elektrycznym i odzyskiwanie energii. Z zewnątrz, poza oznaczeniem na klapie, E trzysta D E zdradza też klapka na tylnym zderzaku. Pod nią znajduje się gniazdo do ładowania. Po pierwsze, przydałoby się osobne oświetlenie pod klapką, bo w nocy trudno trafić wtyczką. Po drugie, nie wiem, czy zmuszanie do parkowania tyłem do ładowarki jest najlepszym rozwiązaniem. Wiem, z tankowaniem przecież sobie radzimy, ale słupki do ładowania są czasem ustawione w dziwnych miejscach i w dodatku kable są często za krótkie.
Rozumiem, po co i dla kogo powstał Mercedes klasy E trzysta D E. Dla człowieka, który mieszka kilkadziesiąt kilometrów za miastem i codziennie dojeżdża do pracy autostradą, albo musi pokonywać długie dystanse, ale potem dojechać do centrum miasta. W trasie diesel jest oszczędny, a do miasta wystarczy trzynaście i pół kilowatogodziny w akumulatorach. Doceniam koncepcję, nie wiem tylko, ilu potencjalnych klientów na takie rozwiązanie mieszka w Polsce. A co Ty sądzisz o hybrydach typu plug-in? Czy to lepszy wybór od aut o napędzie elektrycznym? I czy hybryda z dieslem ma Twoim zdaniem sens? Daj mi znać w komentarzach pod filmem, subskrybuj, oceniaj, dziel się moimi testami. Nowe odcinki w każdy piątek, a pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej.